Bezsenność z natłoku myśli to stan, kiedy nie możesz zasnąć i kręcisz się jak w karuzeli wokół jednej konkretnej myśli, albo jak kręcą, do kręcącej się karuzeli podbiega cała masa dzieci, czyli myśli, która chce się wrzucić do tej karuzeli różnych wydarzeń i zdarzeń, chować tą karuzelę, jak ją wyciszyć. Możesz zastosować punkt akupunkturowy, który znajduje się z tyłu Twojej głowy, za uchem. Mamy koniuszek ucha, zjeżdżamy w dół, dasz w rowek, tak zwany dołeczek. To miejsce takie tkliwe, nieco przyjemne. To znaczy, że jesteś dokładnie w tym miejscu, w którym powinieneś być. To z drugiej strony znajdujesz i masujesz. Dobrze jest wprowadzić do tak zwanej praktyki i rutyny codziennej. Jak idziesz się położyć, spać, zgaś światło, włącz muzyczkę i zacznij masować te punkty. Jeżeli jest to dla Ciebie niewystarczające i uważasz, że nie działa, to będzie znaczyło, że potrzeba Ci trochę silniejszej stymulacji, więc poszukaj w Twoim rejonie akupunkturzysty i wybierz się po prostu na akupunkturę. Zaobserwuj mnie po więcej takich tipów.